Nikt z nas nie został uświęcony w łonie naszych matek, tak jak święty Józef, ale zostaliśmy ochrzczeni. Poprzez nasz chrzest zostaliśmy odrodzeni i otrzymaliśmy łaski konieczne do życia w cnocie i doskonałości. Święty Józef współpracował z łaskami, jakimi został obdarowany przez Boga, a jego umiłowanie ubóstwa kształtowało charakter bardziej pancerny niż u jakiegokolwiek innego mężczyzny na ziemi. Codzienne wyrzeczenie się ziemskich przyjemności było dla świętego Józefa normą. Wstąpił w szczególny związek małżeński z Maryją, gdy już kultywował czystość poprzez nadprzyrodzone umiłowanie ubóstwa. To książka Kennedy'ego Halla, Święty Józef, pogromca duchów piekielnych. Książka dla prawdziwych mężczyzn, która ukazała się w moim przekładzie nakładem wydawnictwa AA.